Witam wszystkich na kanale Big Gamer. Zagramy sobie dzisiaj w kolejny odcinek Darkwooda. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie od razu do gry. Dobra, widzowie. W ostatnim odcinku zginęliśmy. Tutaj leży nasz trup. Zabieramy sobie rzeczy. Postaramy się dzisiaj skraftować jakieś nowe przedmioty. Myślę, że pułapkę musimy zrobić tutaj przy oknie jeszcze. Weźmy sobie złom. Tutaj tam użyjemy. Na pewno znajdziemy tego złomu więcej. I tu mogę naprawić przedmioty. Gwoździe i deski. Weźmy sobie gwoździe. Lepiej chyba będzie chodzić z tymi, z dwoma kijami, z gwoździami. Rozłóżmy sobie tą pułapkę od razu. Tu przy oknie. Pułapka łańcuchowa. Czemu nie mogę je rozstawić? A prawym przyciskiem myszki trzymać. Rozbroić. Nie, nie chcę rozbrajać. Napraw przedmiot. Naprawiony. Super. Chowajmy sobie te niepotrzebne rzeczy, żeby nam tu nie zagracało miejsca, żebyśmy mogli sobie jak najwięcej rzeczy zebrać. Ale to pochodnie zaś. Dobra, zostawmy sobie jeszcze bandaże. Te deski. Ja bym chętnie sprawdził ten krąg, ale to pewnie później będziemy mogli go dopiero sprawdzić. Tutaj jest. O. Tutaj się mapa kończy. Obóz wilka. Palony dom. Powalone drzewo. Zejście do podziemi. Zejście. Jest dzień, świeży dzień. Trzeci. Pójdźmy sobie, sprawdźmy, co tam będzie w tych podziemiach. Ciekaw.
Mam nadzieję, że coś ciekawego się wydarzy w tym odcinku. W poprzednim mówiłem tak samo. I jestem tu. To pokazuję jednak, gdzie jestem na poprzednim odcinku. Miałem nadzieję, że coś się wydarzy i <laughs> wydarzyło się na koniec. Zejście do podziemi. Pułapka. Żeby sobie ją rozbroić, nie? Będzie złom z tego. Jakiś trup. To ten dom. Tutaj znajdziesz wejście do podziemi. Patrzcie, bandaż. A Jezu! Chciałem ją ominąć, ale tak, żeby zobaczyć, czy czegoś za drzwiami nie ma, nie? No dawaj, wydostawaj się. Ale mniej życia nie zabrało wcześniej. Wcześniej połowy życia nam zabrało. Podnieś złom. Nie ma prądu. Worek. Jedz. Jedzmy od razu sobie. Drugi wytrych. Czy to? Takie mlaskanie jest. Jest benzyna. Papierosów. Okej. Tutaj może coś być. Chyba nic nie ma. Rozbrójmy sobie tą pułapkę. Zawsze złom. I patrzcie, tutaj jest jakieś przejście. Schowek. Okay. Szafa. Przesunąć szafę trzeba. Szyby. Wejście do podziemi. Przyjrzyj się. Dobra, schodzimy na dół, widzowie. No jestem ciekaw, co tu będzie. Pewnie zaraz zginę tam od razu, na samym dole, nie? Także nie będę mógł wrócić. To jest kompletnie ciemno. Jakąś latarkę trzeba było mieć chyba. Żeby pochodnie zrobić, co trzeba mieć? Maty chyba. Maty. Jezu, ile rzeczy.
Plecak. Baterię jakoś znaleźliśmy. I magazyn motor. Dobra, mi się zaraz ta pochodnia skończy. Wolałbym sobie ją skraftować. W tym celu trzeba znaleźć szmaty jakieś. Trzeba poszukać szmat. Tutaj z tyłu widziałem jest jeszcze stertę jakiś drewienek. Drewno. Dobra, zobaczmy, co jest na tej polanie grzybów. Będzie coś tu ciekawego. Tak. No powiem wam, widzowie, że jak odpalam tą grę, to mam taki lekki stresik. Nie? Czuję, jak mi tak trochę bardziej to serducho bije. Nie to, że się boję, tylko ze względu z tego, że nie wiem, czego się spodziewać. Nie grałem nigdy w tą grę. Moje pierwsze podejście. Bardzo dużo ludzi zachwalało tą grę, że każdy, kto lubi survivale, musi tą grę przejść. Więc gram. Gram z wami razem. Jestem ciekaw, dokąd nas zaprowadzi ta przygoda. Znaleźliśmy strumyk lokalizacji. A to jest ten strumyk, co ja tutaj chodzę po nim? Czekajcie, a jak wezmę butelkę w rękę, tylko mogę ją walczyć. Nie ma nic, żeby pełnić. Ogarnąć nie mogę. Ale poskręcane są te drzewa, nie? Strasznie. Teraz tą butelką w łapie, a tu mi zaraz coś wyskoczy. Tu jest jakieś przejście. Jest. Lampa. Nie ma prądu, krzesło. Stary dom, szafa. Magazynek średniego kalibru.
Coś, co nam się nie przyda, bo chciałbym zgarnąć te dwie rzeczy. Gwoździ mamy dużo, nie? Dobra, ale chciałbym jeszcze zobaczyć, co tam jest dalej. To ewidentnie coś jeszcze jest. Nie mogę się jakoś to obrócić z tym? Tak, może usunąć. Puść to. Zobaczmy, co to jest. Agregat. Patrzcie, coś tu dalej jest. Tu jakieś ciała są. Widzieliście to? Jakieś ciała mignęły. Tu chyba tędy można wejść. Nie? Tą lampę teraz włączyć. I dobra, wiecie co? Ja wyłączę ten agregat. Tu jest jakaś resztka paliwa jeszcze. Ale jakbym był któregoś razu daleko od domu, a był blisko tego miejsca, zawsze mogę tutaj się schronić, nie? O Jezu! O! Nie wystraszył ten pies. No nie spodziewałem się go tu na wejściu. O, nie wezmę mięsa. A trochę chyba mamy w domu jeszcze, nie? Musielibyśmy się wrócić na chatę, żeby oddać te wszystkie rzeczy. Dobra. Lewy był pies. Popatrzcie, kolejny złomek. Mamy przedmiot złom. Elegancko. To jest za... A, to jest to zejście do podziemi, dobra. Tam musi mieć jakąś latarkę przynajmniej. Dziwnie się ruszało to drzewo, myślałem, że to jakieś grzyby schowane. Króliczek ucieka przed... Patrzcie na tę pułapkę. Teraz nie pokazuję, gdzie jest. Nie mogę podnieść więcej złomu. Teraz. Przyda się chyba bardzo na te pułapki. Chyba bardziej niż to drewno. To wyrzućmy drewno, a zgarniemy złom. O kurde, co to?
Jakiś chłop mnie kamieniem rzucił. Chciałbym jak najwięcej zrobić, znaleźć w ciągu tego jednego dnia. Najlepiej te szmaty. Teraz szmat mi brakuje. Zużyłem je na, nie wiem, tarze chyba. To teraz nie mam, nie. Byliśmy coś. Tutaj drzwi. Mamy wytrych. Ale nie wiem, czy to tak ponuro się zrobi. No chyba tam, żeby dostać do tej górnej części mapy, trzeba tutaj przejść przez drzwi. Weźmy sobie. Mamy dwa. Klucza? Tylko kluczem. Ja bym sobie tą chętnie tą szafę ciągnął do siebie. Ale to ile czasu? Teraz widzowie, dostaniecie cięcie w tym miejscu. Ja sobie przyciągnę tą szafę do siebie do domu. Teraz widzowie, jestem w domu, musiałem porzucić szafę. Sobie benzyny. O nie. Mam stresik teraz, nie? Mi się ciepło zrobiło. Słyszałem już walenie. Wiecie, takie jak do drzwi ktoś mi pukał. Muszę wziąć w rękę. Nie dam rady przez całą noc. Stamina tak szybko się kończy. Tak szybko się kończy ta stamina. Ładuj. Dużo wachy znaleźliśmy. No, bardzo dużo wachy. Cały karnister praktycznie. Dwie kreski naładowane są. Jej trochę. Tylko wrócić do domu, żeby nikt nas nie zaatakował, nie?
Jest, udało się. Jesteśmy, widzowie, w domu. Teraz tylko przetrwać tę noc, nie? Jak będzie się coś ciekawego działo, to was poinformuję oczywiście. Widzowie, jak tu ktoś chodzi, jak ktoś koło domku chodzi. Boję się teraz ruszyć stąd po wczorajszej nocy, nie? Jeszcze mnie zobaczy przez okno, tu się światło pali i co wtedy? Dobra, widzowie. Przeżyliśmy tą noc. Patrzcie, patrzcie, był tam. Był tam, widzieliście to? Jest. To był ten chłop, który nam ostatnio wpierdzielił. Przetrwaliśmy dzień czwarty. Dzień trzeci. Teraz mamy dzień czwarty. Zobaczmy, co u handlarza. Kilka. Handluj. Możemy sobie przehandlować jakieś materiał. A, patrzcie, tam to nie są szmaty, tylko materiał. Tą linką. Wartość 450, a mamy 140. A moglibyśmy mu coś sprzedać. Co on tu ciekawego ma? Coś, co by się nam przydało. Pewnie amunicja jest warta 100. Cenne znalezisko. Nie, chyba nic mu nie sprzedamy. Ciągniemy sobie tą szafę. A tu jest niedaleko. Ale to już chyba w następnym odcinku. Zrobimy sobie taki jeden dzień, jeden dzień, jeden odcinek. Więc dajcie znać w komentarzach, jak mnie słychać. Czy podoba wam się taka forma, że z kamerą nagrywam, nowym mikrofonem. Mam nadzieję, że lepiej mnie słychać. Że dźwięk jest na pewno dużo czystszy. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.